Od kilkudziesięciu godzin świat żyje ogłoszeniem przez Władimira Putina tak zwanej częściowej mobilizacji. Tak zwanej częściowej, dlatego że de facto państwo rosyjskie na podstawie tego dekretu jest w stanie powołać w szeregi wojska każdego obywatela. Decyzję tą musimy rozpatrywać w pakiecie razem z dwoma faktami, które nastąpiły kilka dni wcześniej. Po pierwsze, zmianami prawa w odniesieniu do wojskowych, prawa karnego wprowadzonych przez Państwową Dumę Rosyjską, jak i decyzją o ogłoszeniu referendów w kilku obwodach ukraińskich, czyli Ługańskim, Donieckim, Zaporożu i Chersoniu. De facto oznacza to, że z punktu widzenia prawa rosyjskiego za dwa tygodnie te obwody staną się częścią państwa rosyjskiego, czyli Putin w ten sposób osiąga możliwość wysyłania obywateli rosyjskich na wojnę, której nie ogłosił. Dlatego, że zgodnie z prawem rosyjskim to nie będzie wojna, to będzie przemieszczanie wojsk na terenie państwa rosyjskiego. Ta decyzja Putina jest jednocześnie odpowiedzią na udaną ofensywę wojsk ukraińskich sprzed kilku tygodni, polegającej na faktycznym wyzwoleniu prawie całego obwodu charkowskiego. Ta ofensywa jest dlatego tak ważna, nie, nie tylko z tego powodu, że Ukraińcy wyzwolili część swoich terytoriów, ale przede wszystkim pokazali, że są zdolni do strategicznej ofensywy, są, są zdolni do przełamywania obrony wojsk rosyjskich. Powszechnie uważa się, że w tej chwili Rosja na dany moment nie dysponuje na tyle dużą siłą militarną, żeby zbudować jednostki taktyczne zdolne do ofensywy, do przełamania oporu wojsk ukraińskiego. To, co się dzieje na Donbasie, czyli ciężkie walki wokół Bachmutu, które są nadal są realizowane przez Rosjan, no to jest dalej zdobywanie metrów kwadratowych terenów poprzez poszczególne doby, więc wiadomo, że w ten sposób oporu ukraińskiego Rosjanie nie przełamią. Jednocześnie Putin tą decyzją zmienia zasady prowadzenia tej wojny, przenosi ją na inny poziom. W opiniach świata Zachodu ta decyzja jest traktowana jako tak zwana bardzo poważna eskalacja. Czyli z jednej strony jest to oczywiście słabość państwa rosyjskiego, ale z drugiej strony jest ta świadomość, że Władimir Putin podniósł poprzeczkę zagrożenia dla wszystkich. Między innymi dlatego, że zgodnie z doktryną strategiczną Rosji, Rosja ma prawo do użycia broni jądrowej w sytuacji, kiedy atak przeciwnika grozi egzystencji państwa rosyjskiego, jak i w obronie terytorium rosyjskiego. W, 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 w rozumieniu prawa rosyjskiego Donbas stanie się, mniej więcej pewnie za dwa tygodnie, stanie się terenem państwa rosyjskiego. Więc Putin nie wyklucza żadnej opcji, tak to komunikuje Zachodowi, włącznie z możliwością użycia broni nuklearnej. Władimir Putin ma szansę wygrać tą wojnę na dwa sposoby. Jeden sposób to jest sposób militarny, to jest jak gdyby oczywiste. Wygląda na to, że nie jest zdolny tego dokonać. Te, na tą chwilę trzysta tysięcy powołanych do wojska moim zdaniem ma załatać problemy z siłą żywą na terenie Donbasu i Chersońszczyzny, czyli de facto moim zdaniem w perspektywie kilku miesięcy są to siły defensywne. Rosja nie będzie w stanie zorganizować z tych setek tysięcy powołanych dużej siły uderzeniowej, więc jest to zasypanie dziur w kontekście obrony Donbasu i Chersońszczyzny. A ważne jest to w kontekście takim, żeby zapewnić obronę wobec spodziewanych dalszych działań ofensywnych armii ukraińskiej tych terenów na okres zimy. Dlaczego na okres zimy? Dlatego, że drugim frontem, na którym toczy się ta wojna, jest wojna z Zachodem. Oczywiście ona nie ma charakteru starcia wojsk, bezpośredniego starcia wojsk Zachodu i Rosji, ale bez wsparcia Zachodu Ukraina byłaby zdolna do prowadzenia tej wojny maksimum przez miesiąc. Zachód wspiera Ukrainę na dwa sposoby, militarnie i finansowo. Bez, to, to są dwie nogi tego wsparcia. Jeżeli wyłączy którykolwiek ten element wsparcia dla państwa ukraińskiego, państwo ukraińskie nie będzie zdolne do prowadzenia wojny. Więc ten ruch jedno, eskalacyjny ze strony Putina oznacza sygnał do Zachodu, że w Rosji jest determinacja do dalszej walki i do przetrwania zimy. Putin jednocześnie zakłada, że kryzys, który, kryzys energetyczny, który nadchodzi w Europie i kryzys społeczny, który w wyniku tego nastąpi, bo on zapewne nastąpi, pytanie tylko w jakiej skali, jak sobie państwa Zachodu z tym poradzą, na przykład chociażby wczoraj z Brukseli, gdzie wielotysięczne manifestacje odbyły się przeciwko drożyźnie. Więc Putin liczy, że w perspektywie zimowych miesięcy przyszłego roku, mówię dlatego o zimowych miesiącach przyszłego roku, dlatego że perspektywa zapewnienia finansowania dla państwa ukraińskiego i, i dostaw broni w perspektywie końca tego roku jest raczej zabezpieczona, że wtedy te problemy spowodują gotowość do skorzystania z oferty Putina, którą Putin wysyła już od wielu tygodni na różne strony, o gotowości do przystąpienia do, do rozmów. Paradoksalnie Putin stał się w tej chwili największym zwolennikiem pokoju pewnie, który jest na świecie, dlatego że z punktu widzenia strategicznego, moim zdaniem te wszystkie ruchy, które wykonuje, to wykonuje w celu takim, żeby doprowadzić do rozmów, które w pierwszej kolejności zaowocują zawieszeniem broni, czyli ugrzęźnięciem frontu na Ukrainie, mniej więcej w tym miejscu, w którym on się znajduje. To jest dzisiaj maksimum sukcesu, który Putin może osiągnąć i moim zdaniem te decyzje właśnie temu służą. Nie możemy uciec od krótkich rozważań na temat zagrożenia nuklearnego, które w tej chwili w, czy, czy w opinii amerykańskiej, czy, czy, czy zachodniej Europy jest traktowana bardzo poważnie. Czyli moim zdaniem po raz pierwszy Zachód bierze na poważnie możliwość wyeskalowania tego konfliktu do poziomu użycia taktycznej broni jądrowej. No stąd się biorą między innymi analizy mówiące de facto o tym, że, że użycie tej taktycznej broni nie jest w stanie zmienić przebiegu wojny, dlatego że te pojedyncze pociski nuklearne de facto nie wyrządzają większej szkody niż te zmasowane ostrzały artyleryjskie, które Rosja w tej chwili prowadzi przy użyciu również bomb na przykład termobarycznych. Jest to oczywiście częścią wojny psychologicznej, gdzie Zachód musi, powinien i musi pokazywać Rosji, że nie jest gotowy do, do ustępstw. Jeżeli Putin doprowadzi do rozmów pokojowych czy rozmów o zawieszeniu broni w ciągu najbliższych kilku miesięcy, będzie to jego maksymalny obecnie strategiczny sukces. To, co potrzeba Ukraińcom i Zachodowi, to determinacji. Dlatego, że tak jak mówiłem, o wyniku wojny decyduje zarządzanie jej przebiegiem, ale w o wiele większym stopniu decydują różnice potencjałów. Bez względu na wszystko, w oczywisty sposób Zachód ma dużo większy potencjał i tylko przy wystarczającym stopniu determinacji to doprowadzi do tego, że Putin tej wojny nie wygra. Jeżeli nie wygra, to przegra, a jeżeli Putin przegra tę wojnę, to otworzy to zupełnie nowy etap w historii Rosji, Europy i całego świata.